No to zaś ten displacement 2.
To siano gówno zwija się wylewa
Okej.
Skrypował! Nie w mapę!
do Romana. Ale
Ja!
Zostaw!
Kurwa, przepraszam.
blokowiska przyszła mocno
Tam displacement jebany się.
Donat!
do Romana.
Donat! Donat, to jest już mój drugi raz, kiedy ja ten klipłem przez to gówno. Oh my god, sun's all over. <laughs> No nie!
Nie wyśmiać mój głos, który nie jest najlepszy. No ja <laughs> Going to bro.
What are you going to, bro? Okej, bo...
No, nie, ja restartuję tego rana. Ja pierdolę, no.
Nie bo rodziny powiększysz.
Klipuję to.
<laughs>
<laughs> Stary, powolniej, powolniej! <laughs> Please be gently! Stary, ja sobie wziąłem bluzę, którą sobie zawinąłem w poduszkę. <laughs> Dobra, teraz jestem na tych chujowych żółtych. Żółtaczka? Kurwa.
Chińczycy.
Jezus, piję herbatkę sobie. Stary, te żółte sprawiają tyle mi radości, że sprawiają, że mi dyga.
Sprawiają, że...
W sensie, że
<laughs> No tak. A co miało dygać?
I tak się zastanawiałem, co ja powiedziałem teraz. No dyga mi, no. Tylko powoli to rób, jak już, dobra?
Stary, masz coś?
My musimy ze sobą grać częściej. O, to jest Chińczyki
Chińczycy!
Załamę się przez nich! Pierdolni debili.
Chińczycy cię dojeżdżają, stary. <laughs>
Stary, ja niestety już mi tak już dojechałeś.
Ja nie mogę. Stary.
O, this is beautiful as fuck.
Stary, wolniej.
Please speak gently, gently. Oh fuck, please, slower, slower. Oh. No chodź ty człowieku z Moronowa, no.
Co?
Moja postać nie umie... No, mówię do mojej postaci, bo moja postać nie umie chodzić. Nauczył.
Jak on się nazywa? Mamon.
Mamon. Muszę pocierać o twoje bioderko.
Co?
Co? A tak było... A tak było dobrze.
To było dobrze.
A... <laughs> Tylko że wolniej musisz robić. A było już tak pięknie.
<laughs> Było już.
A było już tak pięknie. Jeżeli czaisz, to Hitler. To znaczy killer. Boże. <laughs>
Bro.
A! To sorry.
Oj.
Stary, ty się nie ruszaj tam, no!
Blue receives 5 science collaboration points.
Dzięki. O, dobra, czekaj, bo mój mózg właśnie dostał świdra.
Excellent.
Czekaj, poczekajmy na czerwone światło.
The result of collaboration. Keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you.
Dupę. Co jeśli teraz uruchomię taunta?
<laughs> Nie rób tego, stary.
Dobra, rusz dupę, rusz dupę. Stary,
<laughs> Kurde, nie to!
Blać.
Uuu, blat.
Dobra, chodź.
A! Cześć, a. A! <laughs> Nie patrzyłem na to!
There you are.
<laughs> Przepraszam. Ale mi się zdarzyło, tak powiem szczerze.
I just thought you might find that interesting.
To tego.
Most winners do.
Żółty portal. Blać.
Let.
There you are.
Dobra.
Collaboration points.
Bruh. Look at this dude.
You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing
O!
Stop!
all of the work.
Stop. <laughs> W tym samym momencie. O!
Czy ty puściłeś piłkę?
Co?
There you are.
Nie, stary, ja się drapałem znowu po nodze, po jajach. Może ci oszczędzę trochę tych...
Po trzeciej nodze.
Po trzeciej nodze pośrodkowej, stary.
<laughs> Po środkowej.
Po... Peabody. Penis body? Co mam powiedzieć?
Penis body. What the fuck?
Penis body?
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
O, stary Peabody, to co mam sobie myśleć? To jest jakiś atlas, kurde. A.
Naturally, they pose an interest others' performance so far.
Czekaj.
Co? Gdzie się ruszył?
A! Nie wiem, kto się co ruszył, ale było coś tam pick up.
Ktoś się ruchał?
Możliwe.
<laughs> Możliwe.
Stary, ponad 300 ludzi się rucha na świecie. Aktualnie. Albo jeszcze więcej.
When communication, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's
Stop! Stop!
Aha!
performance so far.
Teraz zrobiłem to samo co ty, po prostu się nie patrzę na to gówno.
A! Stop! Boże.
3, 2, 1. <laughs> Imagine gdybyś umarł. Dobra, anyway.
Jezus Maria. Stary, ty mnie tutaj nie strasz, bo ja już miałem mieć już stan pozawałowy.
<laughs> I teraz red light.
<laughs>
<laughs>
Umarliśmy, ale przeszliśmy! Brawo!
Nie, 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 chyba nie przeszli. Nie, dobra, przeszliśmy. Okej.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you
To jest, że jajko z bolcem przegrało.
Okay.
handling the cerebral challenges and the other
Spadłem. Oj. Stop!
I stój w środku portalu i się nie ruszaj.
<laughs> Stałem na wodzie, co to było? On nie był w ogóle, on rozpoczął swój tam kiedyś kanał.
Czekaj, ty stój na środku, bo ten, ja będę failował naszego całego runa po prostu skacząc, a ty sfailujesz po prostu ciągając kostkę. Mówiłem? Nie tak. Musisz zrobić z tego strafe'a zjebanego.
Wiem.
Okay.
Ja zjebanego strefą i bum. Nie, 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 patrz!
O!
O.
Stary. Nie!
To nie! My nie umiemy.
This course was originally designed to build confidence in humans.
Okej, za pierwszym razem.
To do that, the tests were nothing more than 5 minutes of them walking, followed by me praising them for another 10 minutes
Oj, co? Okej, dobra, cześć, ja już jestem na końcu.
Hmm?
on how well they walked. Since walking
Nie!
Wiesz co, weź strzel tutaj portal i tu portal, po prostu zapierdalaj tam.
Mhm. O.
Co?
Czy ty się softlokowałeś? Nie.
Nie, na szczęście. What the fuck? <laughs> Czekaj. <laughs> What the fuck?
Nie, ja myślałem, że już kolankiem... Że... Tomaszu, co tam się stało? Tomaszu, nie tak głęboko.
Stary, twoja dupa tryska.
<laughs> Nie, dobra, przerywam tego runa.
<laughs>
<laughs>
You've got some explaining to do, motherfucker.
Oni mi się przypomina ten klip, że...
If I get a knife right now, my girlfriend's cheating on me. On God.
Nie wiem.
<laughs> I on później, ja pamiętam, ja to oglądałem i on później zadzwonił
Yo.
Yo, babe, you got some explaining to do.
chyba, co nie?
Tak, potem było yo, she's busy right now, takie what the fuck?
What the?
Dobra, 3. O nie, weź się na rączki i weź zgaś tą latarkę do chuja wafla.
Zgaś tą latarkę!
Co tu się stało? Co tu się stało?
I see the point. Dobra, weź się.
Weź ten kurwa. Sio.
Weź mi to, kurde, weź. Jeden z drugim, no co się to stało?
<laughs>
Weź mi wypierdalaj z tym autem. No nie.
What the fuck? Ej! Przestań mnie tym autem gwałcić, for fuck's sake.
No dalej, Franulec, Bigulec.
Dobra, lecimy.
3, 3, 4. Ogarnij to auto.
Już.
Dalej, 3.
Dobra. 3, 4.
Run! Biegnij! Jagiełło, biegnij.
Stary, szybko biegnij, biegnij, bo zaraz bomby puszczą. Jakiś car, kurde.
Wyjebał mi Garry's Moda. Nie wie, nie! Ja was! Clueless, ty to zrobiłeś?
Nie.
Kto to zrobił?
Ja <laughs> chyba.
Podniesecie to?
Oczywiście. Nie, bo teraz masz włączone klipy, nie!
Na szczęście ich nie włączałem.
Don't.
O, zresztą!
Center is committed to the well-being of all participants.
Nie jesteś wolny.
K.
Where the fuck am I?
Nie. Nie, poczekaj.
Ty...
Yo!
Ty co jest? What the hell?
Yo, what hellboy.
What? Nie, ej, ta gra jest pojebana. <laughs>
Strzeliło się w dupską.
Dobra, przepycham radio, pozdro. Co?
Co?
Ty co jest? Czekaj.
Hmm?
Ty, co to kurwa się odpierdala? Co się z tym radiem dzieje?
<laughs> Te radio mnie rucha, stary. <laughs> Turbulencję mam.
O, mam. Dobra, nasłuchuj tego. Wezmę, wyłączę sobie muzyczkę. Nie krząc się.
Właśnie mówię, żebyś wyłączył sobie muzykę, bo... Nie ta przeglądarka ma...
Kurwa!
<laughs>
Ja nie wiem, jak ja to wytrzymam psychicznie. <clears throat> Ty wiesz, jaką ty mi teraz pracę psychiczną dajesz?
Maybe.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Ty u mnie w ogóle machasz tymi kopytami swoimi, ja nie wiem co.
O! Co?
Co? Ja... Gdzie jesteś?
Goodbye.
Okrzyk wojenny.
Bo... Co mi się dzieje? Ho! Ho!
Co się dzieje z kamerą mi? Co się stało?
Też to poczułem, Mateuszu.
Domontuję ten odcinek i wezmę go, wrzucę i będę miał wyjebane na wszystko.
<laughs> Ej, fajny hat.
Zawsze lepiej jednego debila mniej mieć. Jedna bestia mniej. To nie powinien być.
Ty... Ej, nice. <laughs> Kurde. Czy ja się serio przestraszyłem własnego obrazku profilowego? To jest crazy.
Chodzi o WC z krzesie.
No, już do wspomnienia ten wskoczyły.
<laughs> Skąd ty to wiedziałeś?
<laughs> Czy ty myśli?
Tak, nie, ty jesteś niemożliwy.
<laughs>
Ja się ciebie boję, człowieku.
Mateuszu, musisz założyć czapkę z folii, żeby <laughs> ukryć swoje myśli przede mną. Już kurwa, no. Daj mi szybkość. Ja skaczę, ale gra uznaje to jako rampę? Ile ja muszę mieć velocity, żeby to uznało jako podłogę, a nie jebaną rampę? O ile muszę zwolnić? <laughs>
Chryste panie. No nie, ja nie umiem się witać właśnie do filmu, to jest problem. To ja nie umiem się witać.
Elo, siemanko widzowie, <laughs> i dzisiaj...
Tak, chyba twoje. Jak sobie zapakujesz do mordy, a ty taki sztuczek nie umiesz.
O Chuck and Chrisie.
O! Nie mam sprinta, nie mam sprinta, nie mam sprinta! Alright, i teraz jak zezać? Penis, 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 penis!
Gdybyś dalej tutaj był, to byś mi pomógł z tym pudełkiem, a nie penis, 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 ja nie mogę.
Ale wyjebało.
Umieraj.
How are you?
<laughs> Ja pierdolę.
Zamknij ryj, bo...
Dobra, pakie, oh my god!
Stonks! O, uran!
Oh!
O! Uran!
Uran! Muszę pocałować uran. Mua,
Ja też! O! Nie, kurwa!
Nie! O! Kurwa. Mateuszu, wiesz co prawie zrobiłem?
Nie! A! Prawie zabiłem uran!
Okej, what? <laughs> Dobra, to było ładne. Spodziewałem się, że on ma aim assista. A wiecie, pana gościa! <laughs> Wszedł prosto w mój granat. Nie mogę.
On nie
Wypierdalam. Wypierdalam. Dziś opowiem wam, co tak Mateusza zmieniło. <laughs> Kiedy odpalił Godot Engine i katalog mu zniknął. <laughs>
Ja powiem wam, to mnie tak zmieniło. Odpaliłem go do się wszystko spierdoliło.
Bardzo.